Creeper.
Merlinie, wstawaj!
Co jest?
Słyszałem coś!
Gdzie?
Na dworzu! Ty! Wszyscy zginiecie! Napisane krwią. I czaszka.
Jezu, ile tu krwi jest? Musimy się stąd wynosić.
Albo chodźmy tymi czaszkami, może doprowadzą nas do czegoś ważnego. Nie wiem do czego, może do zamku Mrocznego Władcy.
No, dobry pomysł. Ja idę pierwszy.
Dobra.
Ale jak to się mogło stać?
Nie wiem. Ja nic nie wiem. A może to mój brat pozabijał jakichś tam sługusów Mrocznego Władcy.
Jest 2:00 w nocy. Chodź szybko.
Pędzę.
Myślę, że tej nocy będzie coś niesamowitego, a zarazem niebezpiecznego. Ej, zobacz, coś się tam świeci. Chodź tu szybko.
Wow! Czaszki są coraz, coraz gęstsze.
O lol, zobacz.
O w mordę! Kto tyle ludzi pozabijał?
Nie wiem, ale to zobacz, jest opuszczona wioska jakaś.
Za coś może tu są jakieś skrzynie, może jest tu mapa.
Nie wiem. Ja się trochę rozejrzę, a ty popatrz po skrzynkach.
Wow! Ej, Merlinie, zobacz! Tutaj są dwie głowy jakieś. Jakiegoś potwora.
O fu, to jest obrzydliwe. Ja się stąd wynoszę. A co jest w tych skrzynkach? O fu! Ludzkie mięso.
Pokaż, pokaż, pokaż! O fuj!
Ludzkie mięso i kości.
Ktoś tutaj musiał przesiadywać przed nami.
O fuj. Ej, zobacz. W tym drzewie ktoś tam jest.
Ciekawe kto?
Nie wiem. Gdzie on ma wejście do domu? Tu jest jakieś...
To jest jakieś okienko?
Nie wiem, nikogo tam nie ma. Widzisz kogoś?
Nie.
Idziemy tam?
Chętnie.
Ła!
Wow! Kto ty jesteś?
Łowca. Poszukuję mrocznego władcy.
Jesteś bez...
Wiecie, gdzie on jest?
Sami go szukamy.
Merlinie, ty coś powiedz temu łowcy, ponieważ ja się kompletnie boję.
Zabijesz nas?
Nie. Jestem
To twoje głowy?
przyjacielski. Nie.
Sam tutaj sobie zrobiłem taką bazę, żeby, nie wiem, już, może ktoś chciał jeszcze przyjść i nie wiem,
Tak? To co znaczą te czaszki w twojej skrzyni?
co moje.
A skąd je masz? Zabijasz ludzi.
Jestem łowcą, to chyba wiadomo.
No,
Tutaj mam tylko...
skoro zabijasz ludzi, to zabijesz też nas.
No. Nie. Jak mi pomożecie, to nie. Dam wam miksturę widzenia w ciemności. Masz.
No dobra, dzięki.
I jeszcze niewidzialności na wszelki wypadek.
Dobra, dzięki.
Nie wiedziałem, że takie mikstury istnieją.
Ja też nie.
Oj.
Dobra, chodźmy może stąd.
Oddam ci tą miksturę, chyba nie była dla mnie.
Nie.
Kurde.
A masz jakąś dla mnie?
Nie wiem, no może dam ci w niewidzialności. Masz. Gdzie nie wiem, gdzie to jest.
Ty, mam świetny pomysł. To jest niewidzialność? Nie, to jest widzenie w ciemności. Taka bo... Czytałem kiedyś o miksturach. Podobno niewidzialności stajesz się niewidzialnym, ale nie jesteś odporny na ataki.
Aha.
Ja też dużo wiem o miksturach.
Sam takie tworzę. Też no różne tworzę mikstury regeneracji, natychmiastowego zabicia i takie różne. Ale niestety nie wziąłem.
Aha. To może powiemy ci, jak się tutaj znaleźliśmy.
No dobrze, no to przy okazji chodźmy po tych głowach. Zobaczcie. Auć.
A chronisz nas przed mrocznym władcą?
Możliwe, że tak.
Może ci opowiem całą historię, jaka jest z tym mrocznym władcą. Jak go spotkałem na własne oczy.
Dobrze.
No to tak, ja z moim bratem wiedliśmy spokojne życie, ale pewnego dnia zaatakowały nas w nocy potwory.
To chodź.
To było chyba jakieś 4 tygodnie temu. No i wtedy zaatakowały nas potwory. Gdy skończyła się plaga, my poszliśmy do piramidy. Tam był tunel pod ziemią. Nic tam nie znaleźliśmy, oprócz takiej starej mapy, ale przy sobie jej nie mam, ponieważ mój brat ją trzymał, a nie wiem, co na niej było. No i po prostu uciekliśmy. Gdy biegliśmy przez pustynię, chciał mnie zaatakować mroczny władca. I po prostu mój brat poszedł na niego.
Walczył z nim i uchronił mnie przed śmiercią. 3 tygodnie wędrowałem z bewsztykami i surowym mięchem.
A, to dużo musiałeś przeżyć.
Nie tak dużo. Piłem tylko z kaktusów i tyle. Ta pustynia była ogromna.
A tak w ogóle jak się nazywacie?
Ja się nazywam Jack, a on Merlin.
Ja?
Dobra, no to chodźcie z tymi głowami.
Może... Dobra.
Ale tam za tymi głowami jest nasza baza.
Właśnie. Ja wiem, gdzie jest zamek.
A widziałeś tam mojego brata? Bo czułem tam jego perfumy.
Widziałem jakiegoś, który się tak wlekł. Potem zobaczył wodę, rzucił się do niej i pił.
To na pewno on. Chodźcie szybko, może jest jeszcze szansa. Wiem, gdzie jest zamek.
Właśnie.
Nie. No to prowadźcie.
Chodź.
A ty opowiedz swoje spotkanie z Mrocznym Władcą.
Ja wiem, gdzie jest zamek. Właśnie, jak?
A, ja tylko zobaczyłem jego sługusa. Zabiłem go bezlitośnie.
A i stąd ta czarna głowa szkieleta.
No.
Jakby.
Kilka razy ich spotkiwałem.
Ja zobaczyłem tam 16 głów.
To zobaczyłem jakiegoś zielonego ogórka wybuchającego. Wow!
Czytałem o nich, to jest Creeper. Au!
Też do niej wpadłem.
Chodźcie.
Cała marnica.
Może zrobimy małą bazę, żeby nabrać sił trochę, bo już czuję się bardzo zmęczony.
Już! Ja jeszcze mam pełną energię.
Mam jeszcze...
Ty to jesteś młody.
Ja mam jeszcze jabłka regeneracji, więc mogę ci dać.
Mam.
Dobrze.
Tak właściwie to ja się znalazłem u Merlina wtedy, gdy po prostu uciekałem przed mrocznym... Ej, zgubiłem was.
Jestem za drzewem, nie widzisz mnie.
A, widzę.
Tutaj.
Przepraszam, mam zacięcia świata przez tą mroczną energię. Chyba się zbliżamy. Coraz więcej mrocznej energii w sobie czuję.
No to już niedaleko, naprawdę.
Ile jeszcze kilometrów?
Jest 7, 6.
Co? Zapewne sporo jaskinia.
Ach, nie idź do tej jaskini. <clears throat> O, mam lekką chrypę.
Z tym łowcą.
Ale nie zdobywaj nowych łupów. Tyle ci na pewno wystarczy, ile masz. Ach, nie mogę skakać. Mroczna energia mnie zaciska.
Łowco, jak ty masz na imię?
Ja różne mam przezwisko, ale mojego, tak powiem, tutejszego imiona to nie mogę podać, bo sam nie wiem.
Aha.
Aha, spoko.
Byłem w różnych miastach i mnie jakoś nazywali. Jakoś się do tego przyzwyczaiłem.
Przyzwyczaiłeś się do przezwiska łowca.
No. Więc tak powiem, mam na imię łowca.
Jeziorko lawy.
Mi się wydaje, że to jest ta pustynia, którą przechodziłem razem z bratem. Tak, tutaj spotkałem to jeziorko lawy, gdy już, gdy byliśmy już przy, gdy aż w końcu Mroczny Władca nas zaatakował. To chyba było gdzieś tam dalej.
No, ta lawa jest jakaś dziwna. Spotkałem wiele law, ale tak dziwnie nie śmierdziały.
Wiem, bo tutaj przysiadł Mroczny Władca, a tutaj widziałem jego piaskowy zamek. To dlatego tutaj działa tak mroczna energia.
Pamiętasz, gdzie on był?
Oh man. So we back in the mine, got our